Witam wszystkich trzeciego maja, święto narodowe, można powiedzieć. Mianowicie miałam być niespodzianka, bo przygotowałam na trzeciego maja prezentację nowego klematisu, który w nazwie swojej ma też coś narodowego. Mianowicie nazywa się Viva Polonia. Zobaczyłam go, co śmieszniejsze, w brytyjskim programie, <laughs> czyli Gardener's World, znany wielu osobom. Potem zorientowałam się, że też że jest to w ogóle polski klematis, także można powiedzieć, że rozsławił się na cały świat. Jest to klematis, jeśli się nie mylę, z grupy drugiej. Tu widać, jakie już pąki, jakie są już duże, jakie są dorodne. Ja zamówiłam je ze szkółki Kalisiak. Nie był tani, bo w ogóle w tym roku mam wrażenie, że wszystkie klematisy są dość drogie. Podchodzą po czterdzieści złotych, nieraz i więcej. Ten był tam około trzydziestu dziewięciu ze szkółki Kalisiak, ale widzę, że można kupić w różnych innych. Taki jest dorodny. Postawiłam też nową tutaj taką podstawkę w kształcie takiego, jak to się mówi, ostrosłupa. <laughs> Zawsze się mylę z tymi kształtami matematycznymi, ale taką trójkątną. Zastanawiałam się, czy nie będzie mi tu szpecić drzewka truskawkowego zasłaniać, ale ostatecznie też pnie mi się tutaj ten, który kwitnie na wczesnej wiośnie, ten jaśmin Stefana. Przepraszam, nie Stefana, tylko jaśmin nagokwiatowy, bo myślę teraz o różnych pnączach, dlatego tak mi się przestawiło. Jaśmin nagokwiatowy, teraz są, to są jego listki, a tu poniżej jest właśnie ten klematis Viva Polonia. To jest polski klematis, tak jak mówiłam, um, który został wyhodowany przez pana inżyniera um, Stefana Marczyńskiego, znanego właśnie z hodowli e, klematisów. W ogóle klematisy bardzo już w tej chwili startują. Ten już przyszedł taki duży, sięga mi praktycznie do pasa. Wielkość kwiatów jest napisane, że ma dziesięć do piętnastu centymetrów, a wysokością będzie sięgał do dwóch metrów. Piękny jest. Też na święto narodowe widzę, że bardzo pięknie się prezentują już tulipanki. Jest wczesna godzina poranna, więc tak wyszłam, bo wiadomo, jest już dużo zwykle ludzi na ogrodach i tak nie chcę później robić sensacji, ale trzeba powiedzieć, że na święto nam pięknie kwitną właśnie tulipany. Właśnie tutaj mam taką różankę nową stworzoną z róż od pana Hyżego i, i innych znanych szkółek tutaj. Pomyślałam, że na wczesnej wiośnie dobrze tu zrobi, jeśli między tymi różami będzie właśnie, to jest tu jeszcze jakaś hortensyjka, Tam z tyłu ta dziura, którą próbuję zabudować i właśnie tu dobrze zrobią te tulipanki w prawie w kolorze narodowym, bo białych nie przepadam za białym kolorem, ale są, jest czerwony i jest taki, no powiedzmy, zbliżony do białego, żółto-cytrynowy. Myślę, że na święto narodowe jak znalazł. Także w ogrodzie dominują tulipany teraz. Azalia, którą tu widać, jest podpędzona, to jest kupiona taka, już przyszła z Allegro. To azalie dopiero zaczynają prawdziwe. Muszę też powiedzieć, że wszędzie wybijają już mocno hosty. Ja mam tylko trzy hosty. Raz, dwa, trzy. Właściwie trochę kłamię, bo tam z tyłu jest jeszcze ukryta jedna czwarta. Ale miałam więcej, ale ślimaki je tak strasznie jadły. Mam na ogrodzie tak dużo ślimaków, że nie ma sensu walczyć po prostu z tym. Yy, tak to wygląda. Także trochę walczę, ale, ale to jest walka przegrana. Jak widać, jest to też czas kwitnięcia brunery. Yy, moja to jest oczywiście Jack Frost. Mam też Sea Heart, kupiłam też mamie. Mamie kwitnie Sea Heart. Wczoraj właśnie byłam cały dzień u mamy, pomagałam na ogrodzie, ale niestety się zagapiłam. Nie zrobiłam ani jednego zdjęcia, bo tak ciężko pracowałam. <laughs> Muszę pojechać jeszcze raz inny dzień i zrobić, no, no pięknie kwitną mamie tulipany też i w ogóle wiele się dzieje. Bardzo się sprawdziły w tym roku te nasadzenia w donicach, bo w takiej ciężkiej gliniastej glebie jak moja niestety wiele na przykład tulip, tulipanów gnije. Tutaj myślę, że może to być tulipan Bania Luka, który też znalazłam obwolutę. Wsadziłam go u mamy też w jakimś stojaku, kontenerze, też świetnie się prezentuje. Śmieszny, ale taki radosny, można powiedzieć, cieszy oko. Także hosty, szafirki, jak widać, brunerki. Zaczynają kwitnąć złotliny. No i oczywiście cały czas kwitną drzewka owocowe. Tutaj jabłoń moja Gold Jewel, czy Gold Jewel. No i oczywiście tawuły. Ja mam tą tawułę, myślę, że to jest Van Huta. Moja mama ma y, Gravesheim norweską. I widzę, że zaczyna też kwitnąć. Wejdę trochę głębiej. Jabłoń Royal. Proszę. Także dużo się dzieje. Tak to wygląda. I życzę wszystkim dobrego święta w sensie wypoczynku trzeciego maja. Dobrego dnia.